Patrz ta, kochani, co on mi tu narobił. Poświrowany, porąbany kret. Ja go tu zaraz załatwię. Kurde, będzie spokój. Słychać jak syczy? I tak pochodzi z pół godziny. Papirosa zapolę, poczekam. Zrobiłem sobie knota. Gaz zakręć. Patrzajta, co się dzieje. Zrobiłem was w konia. Ale patrzcie, co pieron zrobił. Gościu mi w sklepie nie uwierzył, że mi kret drzewo załatwił. Tam jest cała rodzina. Tu już nieraz przy tych starych drzewach tu miałem takie kopce usypane, niektóre nawet do pół metra i zabierałem tą ziemię do ogródka i tak dalej. I tutaj był nieduży taki ten kopiec, nawet widać po drzewie gdzieś dotąd. Wybraliśmy to. Przed chwilą zalewane było wodą, może się jeszcze uratuje. Patrzcie. No kuźwa krety, zasrane krety. To nie karczownik na pewno, bo... Znaczy, no nie wiem. Ale karczownik... Powiem tak, weźcie coś tam doradźcie w tych komentarzach. Ja tu już nie mam siły do tych sukinkotów. Tu cały rząd jest poryte, o. Popadało trochę glizdy, widać. Się uaktywniły i zbierają na zimę sukinkoty. Jeszcze jest jedna kwestia, co wam opowiem. Tutaj jak doleję, To nieraz to płynie w ogóle woda wierzchem, nie? Jeden rok był taki gdzieś tam, to z kretowisk wybijała woda gdzieś na 10-15 cm, takie tyci fontanny były, nie? I one mają taki sprytny plan, że sobie robią taki kurde duży kopiec. Może przy tych drzewach im to nie opada. Takie sobie robią domki w razie jakby to powiedzieć, trudnych czasów, nie? I ignorowałem, ignorowałem, bo dużym drzewom się nic nie działo. Raz z walką z kretem załatwiłem czereśnię karbitem. No, karbid jest toksyczny, nie? Było blisko korzeni. Zalałem konewkią. Nie minął tydzień, czerwiec, a czereśnia nie ma liści. A! I takie gówno kupiłem. To nie jest reklama, bo nie wiem, czy działa. Ale jak zadziała, to na pewno wam powiem. W kontakcie.